Biblia, Pismo Święte Starego i Nowego Testamentu, Numeri, Czwarta Księga Mojżeszowa. I przemówił Pan do Mojżesza tymi słowy: Spraw sobie dwie srebrne trąby kute. Będziesz nimi zwoływał zbór i dawał znak do zwijania obozów. Gdy zatrąbią na obu, zejdzie się do ciebie cały zbór u wejścia do namiotu zgromadzenia. Gdy zaś zatrąbią na jednej, to zejdą się do ciebie książęta, naczelnicy tysięcy izraelskich. Gdy zatrąbicie dźwiękiem urywanym, wyruszą obozy, które obozują po stronie wschodniej. Gdy powtórnie zatrąbicie dźwiękiem urywanym, wyruszą obozy, które obozują po stronie południowej. Gdy będą mieli ruszyć w pochód, zatrąbią dźwiękiem urywanym. Gdy będzie się zwoływać zgromadzenie, zatrąbicie zwyczajnie, ale nie dźwiękiem urywanym. W trąby dąć, dąć będą synowie Arona, kapłani. Używanie ich będzie dla was ustawą wieczystą dla waszych pokoleń. Gdy w waszej ziemi będziecie wyruszać na wojnę przeciwko wrogowi, który was gnębi, zadmiecie w trąby dźwiękiem urywanym. Przez to przypomnicie się Panu, Bogu waszemu, i będziecie wybawieni od nieprzyjaciół waszych. W dni waszej radości i w wasze uroczyste święta oraz wasze dni nowiu będziecie dąć w trąby przy waszych całopaleniach i przy ofiarach pojednania. Będą one przypominały was Bogu waszemu. Jam jest Pan, Bóg wasz. Wymarsz Izraelitów spod góry Synaj. Drugiego roku, drugim miesiącu, dwudziestego dnia tegoż miesiąca wzniósł się obłok z nad przybytku świadectwa i wyruszyli synowie izraelscy w pochód z pustyni Synaj. Obłok zaś zatrzymał się na pustyni Paran. Wyruszyli wtedy po raz pierwszy, jak rozkazał Pan przez Mojżesza. Najpierw wyruszył sztandar obozu synów Judy ze swoimi zastępami, na czele zaś jego zastępu stał Nachszon, syn Aminadaba. Na czele zastępu plemienia synów Izachara stał Natanael, syn Suara. Na czele zastępu plemienia synów Zebulona stał Eliab, syn Helona.
A gdy rozebrano przybytek, wyruszyli Gerszonici i Meraryci, niosąc przybytek. Następnie wyruszył sztandar obozu synów Rubena ze swoimi zastępami. Na czele jego zastępu stał Elisur, syn Szedeura. Na czele zastępu plemienia synów Symeona stał Szelumiel, syn Suriszadaja. Na czele zastępu plemienia synów Gada stał Eliasaf, syn Deuela. Następnie wyruszyli Kehatyci, niosąc święte sprzęty. Zanim oni nadejdą, przybytek wzniosą. Potem wyruszył sztandar obozu synów Efraima ze swoimi zastępami. Na czele jego zastępu stał Eliszama, syn Amichuda. Na czele zastępu plemienia synów Manasesa stał Gamliel, syn Pedasura. Na czele zastępu plemienia synów Beniamina stał Abidan, syn Gideoniego. Następnie wyruszył sztandar obozu synów Dana ze swoimi zastępami, stanowiąc straż tylną wszystkich obozów. A na czele tego zastępu stał Achiezer, syn Amiszadaja. Na czele zastępu plemienia synów Asera stał Pagiel, syn Ochrana. Na czele zastępu plemienia synów Naftaliego stał Achira, syn Enana. Taki był pochód synów izraelskich według ich zastępów i tak ruszali. I rzekł Mojżesz do Chobaba, syna Midianity, Reguela, teścia Mojżeszowego: wyruszamy do miejsca, o którym Pan powiedział, dam je wam. Pójdź z nami, a dobrze ci będzie u nas, gdyż Pan obiecał, że dobrze się będzie powodzić Izraelowi. Lecz on mu odpowiedział: nie pójdę, ale wrócę do mojej ziemi i do moich krewnych. Wtedy Mojżesz rzekł: nie opuszczaj nas, gdyż wiesz, gdzie moglibyśmy obozować na pustyni i możesz być dla nas przewodnikiem. Jeżeli pójdziesz z nami, to my ci się odwzajemnimy, odwzajemnimy dobrami, jakich nam Pan udzieli.
Potem wyruszyli od góry Pańskiej na odległość trzech dni drogi, a skrzynia przymierza Pańskiego w ciągu tych trzech dni szła przed nimi, aby upatrzyć dla nich miejsce odpoczynku. A, ob- a obłok Pański był nad nimi w dzień, gdy wyruszali z obozu. Gdy skrzynia wyruszała, Mojżesz mówił: Powstań, Panie, a niech się rozproszą Twoi wrogowie i niech uciekną przed Tobą ci, którzy Cię nienawidzą. Gdy zaś zatrzymywała się, mówił: Wróć, Panie, do niezliczonych tysięcy Izraela.